Pożegnania to część życia. Najbardziej bolą te, które są związane z tym, że ktoś lub coś odchodzi już na zawsze. Ta zima, która się właśnie skończyła, już też nigdy nie wróci. Jeśli mnie słuchasz, to pewnie żyjesz i być może dobrze się masz. Jak ta zima wpłynęła na twoje życie, na twoją historię osobistą i zawodową? Jaki jesteś dzisiaj po tych kilku miesiącach zamrożenia, spowolnienia, a może dla ciebie to były miesiące jak wszystkie inne? Gdzie jesteś dzisiaj? Z czym startujesz w kolejny sezon? Czy żałujesz czegoś? Czy coś potrzebujesz odpuścić? Jak pożegnasz zimę dwa tysiące dwadzieścia cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć?